Dzieńskiego. Dla Karola Wojtery. I waga ciężka Kacper Tedryszewski.
Ino.
Uwaga! Wszyscy, wszyscy możecie y, pomyśleć sobie i brać udział w tym konkursie, tak jak w telewizji jest jakiś teleturniej, to też się sprawdzamy zawsze, nie? E, co, co wiemy. E, zaczynamy od Kacpra Tydryszewskiego. Kacper, pytanie za jeden czy za dwa punkty?
Dwa.
Kacper, jakie chcesz?
Za dwa.
Za dwa? Tak? Dobra. E, od jeden do dwunastu e, wybieraj teraz.
Dziewięć.
Dziewięć. Uwaga. Za dwa punkty, dziewięć. E, to jest takie pytanie ze znajomości takiej książki naszej o krzyżakach. E, na jakim zamku krzyżacy uwięzili Danusię?
Ta lektura jest w szkole.
Danusię Jurandównę z filmu. E- Ewentualnie potem dam, jak, jak będzie czas, jak ktoś podpowie, to będzie jeden, jeden punkt tylko dla, dla tej... Ale no, dobra, najpierw pytanie dla, dla chłopaków, a potem dla autobusu będzie. Na razie milczę. Na jakim zamku?
Mówiłem o fosach. Krzyżacy, jak wiele innych um, zakonów rycerskich, każdy budowniczy zamku musi w jakiś sposób też zabezpieczyć przed atakiem. Przed atakiem. Budują bardzo często fosy. No dobra, fosa, ale skąd woda? Można powiedzieć, no w porządku, ale za plecami ja mam ma- rzekę Nogat, prawda? Ale rzeka Nogat jest troszeczkę niżej niż te fosy. W związku z czym skąd wziąć taką ilość wody? Krzyżacy budują mm, wielki kanał. Kanał, który ma prawie długości około czterdziestu kilometrów. No, na tamte czasy przedsięwzięcie inżynieryjne dosyć duże. Każda część tutaj była wykorzystywana. Przejdziemy teraz do niezwykłej wystawy. Wystawy bursztynu. A potem do kobiecego. Zobaczymy toalety. Z takiego łuku strzela się troszeczkę ciężej. Te to są typowe łuki do jazdy strzału z konia.
Coś takiego już podobnego widzieliśmy. Szyszaki, husarzy. To jest jego wypadkowa. Zapożyczyliśmy nasz szyszak z tego szyszaka. Tylko że do naszego szyszaka dołożyliśmy karczek, cokolwiek, zaczynanie alchemii i posągi. Wejdźmy do środka. Wiemy, jest zakonem czysto katolickim. Ja Państwa teraz wyprowadzę poza mury zamku. Przeprowadzę jeszcze przez piwnicę. Zobaczycie, jak wyglądały piwnice zakonu, gdzie przechowywano beczki z żywnością, z wodą, z mięsem i orzechami. Zapraszam.